Siema, soczewka anamorficzna Freewell do Mavica trzy będzie tematem dzisiejszego odcinka, który postaram się zrobić krótko i na temat. Będą oczywiście próbki, pokażę i opowiem o wadach i zaletach tej soczewki, także zapraszam. Czym jest anamorphic? No, w uproszczeniu chodzi o kompresję obrazu przez obiektyw lub taką jak ta soczewkę w poziomie. Dzięki temu na standardowej, w tym wypadku klatce szesnaście na dziewięć możemy zapisać szerszy kąt, aniżeli widzi to standardowa soczewka sferyczna Mavica trzy. Następnie tak zapisany obraz musimy zdesqueezować, czyli rozciągnąć odpowiednio w poziomie o taką samą wartość, jaką soczewka skompresowała obraz. Najprościej to zrobić, rozciągając obraz w postprodukcji. Ta soczewka posiada współczynnik kompresji zero przecinek piętnaście, więc o taką wartość rozciągam ujęcia nagrane moim Maviciem trzy. Moim zdaniem squeeze zero przecinek piętnaście jest nieco za mały w stosunku do standardowego zero przecinek trzydzieści trzy, dlatego w tym wypadku niestety ale zyskujemy mniej niż zwykle. Gdyby Freewell zdecydował się na standardowy squeeze zero przecinek trzydzieści trzy, proporcje te mogłyby wyglądać tak. Dla porównania nagrałem ten sam kadr moim telefonem z soczewką anamorficzną Sirui o kompresji zero przecinek trzydzieści trzy i dronem z soczewką Freewell zero przecinek piętnaście. Jak pewnie zauważyliście, zero przecinek trzydzieści trzy widzi znacznie szerzej, dzięki czemu taki kadr wygląda już jak rasowy kadr kinowy. Reasumując, co tak naprawdę uzyskamy stosując anamorfika? Po pierwsze, nieco inną perspektywę i charakter filmu. Filmu, który teraz do złudzenia będzie przypominał ten znany z kina. Właśnie ta charakterystyczna geometria powoduje, że już na pierwszy rzut oka film nagrany anamorfikiem różni się od filmu nagranego zwykłą soczewką sferyczną, nawet jeśli sztucznie dodamy czarne kaszety imitujące kinowy look. Dodatkowo dzięki owalnej powierzchni soczewki anamorficznej na filmie można czasem zauważyć charakterystyczną poziomą flarę, zazwyczaj w kolorze niebieskim. Szczególnie wtedy, gdy na soczewkę pada bezpośrednio strumień światła. Oczywiście ten naturalny dla soczewki anamorficznej efekt również, tak jak kaszety, można próbować podrobić w postprodukcji. Ale czy o podrabianie nam tutaj chodzi? No raczej nie.
Jeśli jesteście w tym momencie zaciekawieni tematem, to polecam obejrzeć coś niecoś na temat anamorfika na YouTubie. Jest kilka naprawdę fajnych filmów, także polecam. No dobra, teraz skupmy się na tej anamorficznej nakładce od Freewella. Zacznijmy od tego, co dostajemy w takim zestawie. Oprócz samej nakładki z soczewką anamorficzną, którą dostajemy w bardzo fajnym, poręcznym etui, dostajemy również nakładkę wide, czyli zwykłą, sferyczną nakładkę poszerzającą kąt widzenia kamery głównej, a działa ona tak. Jako iż mamy do czynienia z anamorfikiem, czyli zabawką dla miłośników kinematografii, to nie mogło tutaj zabraknąć filtrów N D. Wiecie, o co chodzi, prawda? No jeśli nie, to polecam obejrzeć ten film, który kiedyś nagrałem, czyli filmowy look z drona. Ta soczewka niestety nie jest doskonała i ma jedną dość denerwującą wadę. W pewnych warunkach, podczas gdy kamera skierowana jest w kierunku słońca, niekoniecznie centralnie, ale i pod lekkim kątem, na obrzeżach kadru pojawiają się niestety dość mocno widoczne prześwietlenia. Nie wygląda to dobrze, ale bardzo łatwo obejść sytuację, zmieniając lekko kadr. Sytuacja ma miejsce zarówno gdy mamy założony filtr N D, jak i bez filtra. No szkoda, bo poza tym nie dopatrzyłem się tutaj szczególnie jakichś większych wad, często pojawiających się w nakładkach anamorficznych, na przykład tych do telefonów, a najczęściej uwidacznia się to rozmytymi brzegami kadru. To tutaj coś takiego na szczęście nie występuje, jest ostro w całym kadrze. Zresztą zobaczcie sami i ocencie kilka ujęć, które nagrałem zarówno w świetle dziennym, jak i nocą z soczewką anamorficzną Freewell. Aha, i nie zapomnijcie kliknąć łapkę w górę, oczywiście zasubskrybować kanał, to jest właśnie dobry moment, aby to zrobić. A ja się ładnie żegnam. Pozdrony dla wszystkich, trzymajcie się, cześć!
Witam, ja nie mam okularów, a Szymon wrócił prosto z Top Guna, więc ma.
Oglądałeś?
Co jeszcze Rejbany byłem w kinie, oglądałem.
Top Guna. Oglądałeś Top Guna?
Oglądałem.
I co, w anamorfiku był kręcony, czy?
Chyba nie.
Chyba nie. A co byś powiedział o anamorfiku w ogóle? Skąd?
Kurde, anamorphic skąd się wziął?
Skąd się to wzięło w ogóle?
Kurczę, anamorphic się nie uwierzysz, ale wziął z oszczędności i jakby z chęci zachęcenia widza.
Jak z oszczędności, jak to jest droga zabawka.
A, bo teraz jest drogo, a kiedyś było tak naprawdę tanio. I tak naprawdę idea kina tutaj anamorficznego wzięła się z tego, że w latach pięćdziesiątych mocno ze sobą konkurowała telewizja i kino. No i żeby odróżnić kino i żeby jakby te doznania kinowe poszerzyć, dosłownie poszerzyć.
No tak, bo to był cztery na trzy kwadrat.
Tak. Tak, to był mniej więcej gdzieś tak cztery na trzy, ten format Akademii to jest jeden do jeden trzydzieści siedem, więc to jest takie no, cztery na trzy można powiedzieć i to dominowało. Natomiast no, chcieli, tak jak mówiłem, odróżnić film taki, który leciał gdzieś w telewizji, który był prezentowany, tak, zrobić coś takiego panoramicznego, żeby a, te wrażenia z projekcji były piękne, no i żeby ludzie tu nie walili do kin tak naprawdę, nie?
Kwadratowy. Dokładnie.
A z oszczędności dlatego wziął się tutaj, znaczy dlaczego oszczędność, nie? Tak naprawdę, no bo jeżeli byśmy chcieli robić szeroki film, no to oczywiście trzeba byłoby mieć szeroką taśmę filmową, a, a takich nie było i trzeba było takie stworzyć i takie taśmy byłyby drogie i takie taśmy wbrew pozorom bardzo łatwo by się paliły, bo w tamtych czasach taśmy były celulozowe i często paliły się w projektorach, a my na przykład teraz też często wykorzystujemy taki efekt film burnów tak zwany, <laughs> co jest takim trochę paradoksem naszych czasów.
A takich nie było. Tak.
No i jakby wrócono, zwrócono się w stronę idei takiej, którą już kiedyś jakby optycznie opracowano na potrzeby czołgów, <laughs> tak naprawdę i na potrzeby, tak, na potrzeby peryskopów czołgu.
Czołgów! Ale jak?
E, chyba w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku francuski inżynier wymyślił taki peryskop do czołgu, który po prostu działa na takiej zasadzie, to już nie będziemy się jakby zagłębiać na jakiej zasadzie. Natomiast e, Rozszerzał pole widzenia. A, czyli tak, była soczewka, która roz-, rozszerzała ci tak, tak, roz-, dokładnie tak, rozszerzało to pole widzenia i tutaj, z-, tak, i tutaj zastosowano jakby ten sam bajer, czyli tak zwany squeeze i desqueeze, czyli obiektyw, e, który był na kamerze, która rejestrowała na taśmę filmową.
Aha, czyli żeby po prostu operator czołgu czy tam ktoś więcej widział pola bitwy. Nic tego nie wiedziałem.
Obiektyw był skurczany a do kle-, do klatki o formacie właśnie cztery na trzy, a potem w projekcji był rozszerzany obiektywem o jakby o przeciwnych własnościach.
Do klatki cztery trzecie. Ale to się cały czas w kinie do tej pory dzieje jeszcze, czy już się nie dzieje?
Tak, no w kinach, tak, w kinach, wiesz co, nie, no w kinach takich analogowych, które jakby są przystosowane do projekcji takiej anamorficznej, a no to dzieje się, natomiast już teraz tak naprawdę kina są cyfrowe, a jedyne jeszcze gdzieś tam kina, które może gdzieś działają na taśmę, tak naprawdę to IMAX, a który jest już jakby zupełnie innym formatem. Natomiast anamorphic końcem końców w kinie wziął się z oszczędności, bo taśmy takiej standardowej było bardzo dużo, a chcieli zachęcić do kina, do szerokich formatów, tak.
I teraz mamy, proszę bardzo, w dronie we współczesnych czasach.
I teraz w współczesnych czasach, w współczesnym Mavicu najnowszym mamy możliwość dzięki filtrom
Chcemy widzieć szerzej, tak jak w kinie. Zakładamy sobie soczewkę anamorficzną, robimy desqueeze delikatny i mamy ujęcia z kina.
szeroki, tak, jest, mamy szeroki obraz.
I o to chodziło.
Dokładnie tak, i jest jak w kinie.
Dzięki za tą historyjkę. Powiem szczerze, ciekawe rzeczy opowiadasz.
Proszę bardzo.
Zapraszam na kanał Evil Wolf Media przy okazji.
Wpadajcie jak coś.
To zdróweczko.
Zdróweczko.